Przemyśl to jest bardzo stare miasto, tylko pytanie, w jakich granicach. Te granice na przestrzeni dziejów na pewno wyznaczały fortyfikacje i tak zabudowa miasta schodziła powoli ze wzgórza zamkowego. Najpierw w kierunku południowym, później w kierunku północnym, przede wszystkim wschodnim, a więc wykorzystując te walory, które dawało położenie miasta i wzgórza zamkowego. Jakie fortyfikacje i umocnienia wyznaczały te linie zabudowy? No przede wszystkim zacząłbym od wałów. Nie wolno lekceważyć wałów, takie pojęcie jak wał i fosa. Wał z reguły powstaje z ziemi, którą wydobywa się poprzez kopanie rowu. I tu przychodzi nam pojęcie fosa, fosę natychmiast do głowy, bo to jest po prostu rów. Ziemia wyciągnięta przy budowie rowu, odłożona na bok, daje nam już przewyższenie dwukrotnie wyższe w stosunku do podłoża fosy. Ale ta fosa może być dwojakiego rodzaju, fosa sucha czy fosa mokra. Mokra jest lepiej widziana, ponieważ stanowi przeszkodę wodną. Nawet jeżeli tej wody jest niedużo, to jednak pozostawanie przez dłuższy czas wody powoduje, że jej dno jest bagienne, a dla osoby, która wpadnie do takiej fosy, wyciągnięcie się z takiego bagna może stanowić problem, a jest to już bardzo duże ułatwienie dla obrońców. Przewyższenie, które daje wał, trzeba je jeszcze umocnić. To umocnienie wału, no to wybudowanie płotu. Ten płot może przerodzić się we wbite pionowo pnie drzewa większej lub mniejszej grubości, ze sobą powiązane, osadzone głęboko i często. Stąd nazwa częstokół albo palisada. Z tym, że wbite pionowo będą stanowiły palisadę albo częstokół pionowy. Mogą one być zaostrzone u góry, ale wtedy mogą służyć jako płot, jako ochronę obrońców przed ostrzałem na przykład nieprzyjaciela z zewnątrz. Ale możemy zastosować również ten płot, czy też palisadę ukośną, pochylona pod pewnym kątem, będzie trzymała nieprzyjaciela na dystans. Wał, fosa, palisada. Przez długi okres czasu tego typu fortyfikacje będą obecne w krajobrazie miasta. Niektóre będą stopniowo zastępywane murem.
Mur w tym wypadku będzie mógł być budowany czy to z kamienia, czy z cegły, które mogły sięgać nawet do 10 metrów wysokości, co dawało już naprawdę znaczące przewyższenie. Mur ma swoją wysokość. Kończy się elementami, które ułatwiają obronę, blankami albo krenelażem. Czyli te charakterystyczne wręby i zęby, które dostrzegamy nieraz na różnego rodzaju rysunkach lub w ikonografii. Wreszcie pojawiają się baszty, pojawiają się elementy bastejowe nawet, czy basztowe. No i czym trzeba bronić? No, bronimy ludźmi, którzy mieszkają w tej części miasta z udziałem zakonników. Czas robił swoje. Możliwości strzeleckich broni stosunkowo będzie przybywało. To nie jest już tylko łuk i strzały, to może być kusza. Z czasem pojawia się broń palna, coraz cięższa, a więc te strzelnice też powinny być coraz to bardziej rozbudowane i powinny mieć coraz to szersze pola ostrzału. Jakbyśmy mieli wymieniać, jakie na pewno w fortyfikacjach naszego miasta mogły występować strzelnice, to szczelinowe, pionowe, najbardziej charakterystyczne dla użycia łuku, krzyżowe, które umożliwiały już użycie i łuku, i kuszy, a więc pole ostrzału w poziomie i w pionie. Na pewno kołowe, te były dla broni palnej, szybko zostały zastąpione pewnym charakterystycznym rodzajem strzelnic, strzelnice kluczowe, ze względu na kształt, tak jakby to była dziurka na klucz w zamku. Góra to jest przeziernik, a jednocześnie jest to możliwość prowadzenia wglądu w miejsce, w które chcemy celować. No dlatego też można je czasami nazywać celownikiem. Jest to odpowiednik celownika dla lufy broni palnej. I wreszcie hakownicze, to już jest na występowanie broni palnej, hakownic, które stanowiły ciężką broń ręczną stosowaną właśnie na tych gankach i prowadzenia ostrzału na zewnątrz. Od strony zewnętrznej muru, gdzie znajdowała się fosa, mamy przestrzeń, którą nazywamy kurtyną. Kurtyny są to te części, które znajdują się między basztami, wieżami czy bastyjami. Od strony wewnętrznej natomiast znajdujemy się na ganku straży. Ganek straży i ciąg komunikacyjny, zwany czasami odsadzką, po którym następowała komunikacja obrońców. Przestrzeni, jak widać, nie jest zbyt dużo. Czasami nadbudowywano ten jak gdyby greting na wewnątrz, tak żeby zwiększyć szerokość tego ciągu komunikacyjnego. Dawało to możliwość przemieszczania się obrońców bardzo szybko z jednego fragmentu, od jednej baszty do drugiej wzdłuż kurtyny. I wreszcie strzelnice. Strzelnice, na które Wychodziło pole ostrzału, które było kontrolowane przez obrońców, przez właśnie te strzelnice. Strzelnice rodzajów mamy bardzo dużo. Natomiast możliwość prowadzenia ognia bronią palną była również ograniczona przez warunki pogodowe. Jeżeli była wilgoć, jeżeli był deszcz, to wiadomo, że otwarte panewki broni palnej mogły zamoknąć, proch mógł zamoknąć. W związku z czym przed wilgocią, a szczególnie przed opadami deszczu, trzeba było to bronić. Dlatego były budowane daszki. Te daszki dawały możliwość przeładowania broni oraz przechowywania niedużych ładunków właśnie tutaj, od strony wewnętrznej muru. No w tym momencie my zachowujemy ciągłość prowadzenia ostrzału, przeciwnik natomiast tej możliwości nie ma. Chronieni jesteśmy przez krenelaż, prawda, murów. Mamy możliwość wzmocnienia sił od strony wewnętrznej odsadzą, czyli tym ciągiem komunikacyjnym i prowadzenia obrony, przeładowania broni, ładowania. Być może jest jeden strzelec, który wykorzystuje różne profile strzelnicy, a inni ładują po to, żeby on mógł zachować w momencie ataku tą ciągłość ostrzału. I teraz gdybyśmy popatrzyli sobie na system basztowy. Baszty były różne w zależności od kształtu, fundamentu. Możemy mówić o basztach, czy to otwartych, zamkniętych, basztach alkierzowych, puntowych. Jakie one by nie były, na pewno zgodnie z ówczesną sztuką budowlaną, ówczesną sztuką fortyfikacji, mogły być wykorzystywane te kształty przy budowie fortyfikacji Przemyśla. Zwróćmy uwagę na to, że Przemyśl jest miastem bardzo mocno narażonym na różnego rodzaju napady czy najazdy. Zagrożeń wojennych jest całe mnóstwo. Gdybyśmy mieli sobie takie zrobić zestawienie, ile tych zagrożeń chociażby w XVII wieku spadło na obszar ziemi przemyskiej, samego Przemyśla, no to by trzeba było liczyć co najmniej kilkadziesiąt napadów, najazdów tatarskich. Ale pamiętajmy, że Tatarzy mieli do siebie to, że oni nie chcieli zdobywać dużych miast. Oni by chętnie je zdobyli, ale oni nie mieli czasu na to, ani środków, ciężkiej broni na to, żeby prowadzić regularne oblężenie. Jeżeli już z marszu udawało się zdobyć, to było cudownie, bo ilość zdobyczy, jasyru i tak dalej było całkiem spora. Natomiast najgorsze dla Przemyśla były obrony w stosunku do wroga, który dysponował armią regularną, w tym również artylerią. Jeżeli popatrzymy tylko na rok 1648, mamy powstanie Chmielnickiego i pułkownika Kapustę, który próbuje z marszu z oddziałami kozackimi zdobyć Przemyśl. Mamy rok 1655, który nam bynajmniej nie kojarzy się na samym początku ze Szwedami, ale z armią rosyjsko-kozacką. Mamy rok 1656, to tu obrona Przemyśla, murów miasta przeciwko Szwedom. W rok później znowu oblężenie Przemyśla realizowane przez wojska siedmiogrodzkie księcia Jerzego Rakoczego. Jak sobie wobec tego radziło społeczeństwo Przemyśla w takiej sytuacji?
No obowiązek służby wojskowej spoczywał na każdym obrońcy. Czy tylko dlatego, że było się Polakiem? Nie, po prostu było się mieszkańcem tego miasta, który wiedział o jednym, że ktokolwiek tu przyjdzie, a zdobędzie miasto, ja ucierpię. Jednym z elementów fortyfikacji Przemyśla od strony wschodniej, gdzie znajdujemy się na terenie Władycza, a po drugiej stronie jest ulica Basztowa, jest baszta bez nazwy. Pięciokątna, znajdująca się poniżej baszty Kowalskiej, przy odchyleniu muru od strony wschodniej w kierunku północno-wschodnim. Flankowała podejścia do miasta od strony północno-wschodniej. Pełniła rolę istotną, ważną również dla tego ciągu kurtyny, który szedł w stronę Bramy Lwowskiej. Trzeba się było bronić, ten obowiązek od czasów średniowiecza został scedowany na społeczności miejskiej na cechy rzemieślnicze, które miały dbać i na bieżąco o stan murów i fortyfikacji. No i tu niestety trzeba powiedzieć, że czasami nie dbały. Okresy, kiedy nie było bezpośrednich zagrożeń, powodowały uspanie czujności, no i niestety mogło się to skończyć źle i fatalnie. No z reguły wtedy trzeźwiano, a więc niebezpieczeństwo było zbyt duże i następowało zbyt szybko, no wtedy wszyscy żałowali, że na przykład fosy są niewyczyszczone, że wieże nie są zaopatrzone, że baszty nie są odpowiednio przygotowane do obrony, że brakuje prochu, że brakuje amunicji. No tak to jest, trzeba było improwizować, ale jest coś, co miało o to dbać. To były cechy rzemieślnicze, na których obowiązek obrony. Baszty, na przykład baszta Kowalska. Baszta Kowalska, tak jak inne cechy, tu akurat nie opiekował się tą basztą cech kowali, ale to nie było tylko kwestia utrzymania tej baszty w odpowiednim stanie murów, dachu i tak dalej. To był również arsenał. Tu trzeba było zgromadzić środki walki, czyli trzeba było mieć i hakownicę, broń palną, moździerze, bombardy, jeżeli takowe były, no ale również kule, kule czy to kamienne, czy kule lane, metalowe, no i proch. Beczki z prochem, które trzeba było gromadzić i dbać o to, żeby były na bieżąco. I teraz znajdujemy się na plac na bramie. A jeżeli plac na bramie, to normalnie przecież powinno być brama na placu, a my jesteśmy na plac na bramie. Jakiej bramie lwowskiej? Jeżeli brama lwowska, to znaczy, że idziemy w stronę ulicy Mickiewicza, stamtąd na ulicę Lwowską i prosto do Lwowa. Ciąg komunikacyjny bardzo istotny i bardzo ważny w przypadku historii Przemyśla. W poszczególnych bramach i basztach zgromadzona była bardzo duża ilość broni wszelkiego rodzaju, którą kupowało miasto oraz cechy rzemieślnicze, którym powierzone były poszczególne odcinki obrony i oczywiście baszty. W bramie lwowskiej na przykład, w której posługujemy się opracowaniem profesora Jerzego Motylewicza, pierwszy tom Społeczeństwo Przemyśla w XIV-XVIII wieku, drugi przygotowywany do wydania, czytamy pod rokiem 1626 Że była ona obsługiwana, czyli brama lwowska, przez tkaczy i złotników. Na piętrze górnym znajdowało się działo spiżowe miejskie, 5 hakownic miejskich i śmigownica miejska. Na średnim piętrze 9 hakownic, śmigownica, hakownica tkacka. Na dolnym piętrze 3 hakownice miejskie, 9 złotniczych rusznic ręcznych o niskiej wartości, półhakownica, kamień prochu i kilka kup kul należących do cechu tkackiego. Słabe uzbrojenie trzymano w bramie grodzkiej, ale sama brama lwowska stanowiła najistotniejszy element systemu fortyfikacji miasta. Była potężnie jak na owe czasy uzbrojona i dwa cechy, które opiekowały się nią na wypadek potrzeby, na wypadek obrony, miały stanąć do zapewnienia skutecznej obrony od strony wschodniej. Szczególną rolę będzie również pełnił tutaj powstały nieco później klasztor ojców reformatów. To jest rok 1626, natomiast 60 lat później okazuje się, że fortyfikacje Przemyśla, tak jak pisze profesor Motylewicz, są już nieco gorszym stanie. Mało tego, ich uzbrojenie i uzbrojenie poszczególnych baszt jest już dużo skromniejsze. W baszcie lwowskiej czytamy, obsługiwanej przez cech złotniczy i tkacki, znajdowały się 3 hakownice krótkie, śmigownica, ponad 2 kamienie prochu, 140 kul żelaznych i ołowianych oraz z pół kamienia ołowiu. Czy były to siły wystarczające do tego, żeby powstrzymać uderzenie i atak od strony wschodniej? To miejsce, czyli Brama Lwowska, musiało pełnić szczególną rolę w obronie miasta i ona ją wypełniała przez cały XVII wiek. Obojętnie, czy jest to rok 1648, czy rok 1656, 57, czy rok 1672. Najistotniejsze wydarzenie w historii miasta i naszej ziemi przemyskiej.